Dzień dobry, witam wszystkich w wirtualnym świecie Matematyka dla Fanatyka. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyła procentów, a mianowicie zamiany liczby na procenty i odwrotnie zamianę procentu na liczbę. Generalnie procent jest to inna forma zapisania ułamka, więc trzeba być elastycznym i jak trzeba, to zapisujemy w postaci ułamka zwykłego lub dziesiętnego, a jak trzeba, to zamieniamy to na procent. Zacznijmy od tego, że 1% dowolnej liczby to jest inaczej 1 setna tej liczby. Mogę zapisać to jako ułamek zwykły, mogę zapisać to też jako ułamek dziesiętny, czyli 0,01. Więc analogicznie 2% no to będą 2 setne tej liczby. Albo mogę to zapisać w ten sposób jako ułamek dziesiętny. Ewentualnie, jeżeli zostawić chcę w ułamku zwykłym, to pamiętamy, że zawsze zostawiamy w postaci nieskracanej, czyli będzie to 1 pięćdziesiąta. Więc analogicznie 1% to 1 setna, 2% 2 setne, więc 5% to jest to 5 setnych. I jeżeli ktoś preferuje ułamki dziesiętne, to zapisujemy to w takiej postaci. A jeżeli ktoś woli ułamki zwykłe, to 5 setnych skracamy sobie maksymalnie tutaj przez 5, czyli będzie to 1 dwudziesta. Uwaga, 20% to będziemy mieli 20 setnych. Więc jeżeli zapisujemy to jako ułamek dziesiętny, można też zauważyć, że nam się skróci po jednym zerku. To są 2 dziesiąte, więc możemy tak zapisać, a 2 dziesiąte to również 1 piąta. 50% to intuicyjnie wszyscy wiedzą, że jest to połowa, ponieważ jest to 50 setnych. 50 setnych to jest inaczej 50, czyli 0,5, a 50 to też tak możemy sobie zapisać jako 1 druga. A zatem, skoro 50% to połowa liczby, czyli 1 druga, to 100% to jest, skoro 1% to 1 setna, 2% to 2 setne, to 100% to jest po prostu 100 setnych, czyli to się równa 1, bo jeżeli sobie skrócimy tutaj te dwa zerka z tymi dwoma zerkami, to dostajemy jedną całość. W związku z tym można sobie zauważyć pewną analogię przy zamianie procent na liczbę, że jeżeli ja chcę sobie zamienić procent na liczbę, to dzielę sobie to przez 100. I mogę dzielenie potraktować też jako kreskę ułamkową, ponieważ to jest dokładnie to samo. A jeżeli byśmy chcieli pójść sobie w stronę odwrotną i liczbę zamienić na procent, to po prostu mnożymy sobie przez 100. I teraz załóżmy, mam liczbę równą 1/4. Chcę ją wyrazić sobie w postaci procent, czyli zapisuję sobie, tu powinno być jeszcze 100%. 1/4 mnożę sobie przez 100%. To się równa. I teraz, jak komuś wygodniej, możemy sobie 100% zapisać w postaci ułamka niewłaściwego, czyli to jest 100 pierwszych równa się. I możemy zauważyć, że da się tutaj czwóreczkę z setką skrócić przez 4, tu jest 1, tu jest 25. 1 razy 25 to jest 25. 1 razy 1 jest 1, 25 pierwszych, czyli dostajemy po prostu 25%. Spróbujmy sobie teraz, załóżmy, zamienić liczbę, załóżmy 3 ósme. Chcemy sobie wyrazić jako procent. To analogicznie 3 ósme muszę pomnożyć sobie przez 100%. I znowu, jeśli komuś jest wygodniej, może sobie te 100% zamienić na ułamek niewłaściwy, czyli 100 pierwszych procent to się równa. I skracamy sobie teraz, skracamy sobie ósemkę i setkę przez wspólny dzielnik. Wspólnym dzielnikiem będziemy mieli tutaj sobie czwórkę, czyli tak, tu się mieszczą dwie czwórki, tu się czwórek mieści 25. I mnożymy sobie licznik razy licznik. 3 razy 25 to jest 75, 2 razy 1, 2. Dostajemy procent. 75 podzielić na 2, to mamy 37,5%. W związku z tym taki zapis są zapisem równoważnym. Tak samo jak 20% to jest inaczej 1/4. W zależności od tego ewentualnie 0,25.
Wygodnie się bardzo zamienia procenty, jeżeli mamy ułamek przedstawiony, wygodnie się zamienia liczby na procenty, jeżeli mamy ułamek wyrażony w postaci ułamka dziesiętnego. Więc jeżeli mamy, załóżmy, taki ułamek 3 piąte, to dobrze jest go rozszerzyć do ułamka dziesiętnego, czyli wiadomo, że z piątki możemy najszybciej zrobić dziesiątkę. Czyli piątkę mnożę przez 2, żeby dostać dziesiątkę, więc i trójkę też mnożę przez 2, żeby dostać dziesiątkę. To będzie inaczej 6 dziesiątych po rozszerzeniu, czyli to będzie 0,6. I teraz, jak już wcześniej pokazywałam, jeżeli zamieniam sobie liczbę na procent, to muszę pomnożyć ją przez 100. Więc tu najwygodniej się będzie mnożyło taki ułamek dziesiętny przez 100, bo po prostu jeżeli 0,6 pomnożę przez 100, to przecinek przesuwam o dwa miejsca w tą stronę, czyli dostanę 60%. Dziękuję.